Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym makijażowym filmiku. Dzisiaj pora na paletkę z Glam Shopu w zielone. Były już fiolety, były już cienie pojedyncze. Została nam się tylko ta w zielone. Jak widzicie, jestem dzisiaj odpowiednio ubrana na zielono, więc będzie zielony makijaż. Już Wam pokazuję, jak ona prezentuje się w środku. Mamy tutaj 9 cieni, bo to jest dziewiąteczka i są tutaj i nieco jaśniejsze, i nieco ciemniejsze cienie. Są nieco bardziej soczyste zielenie, tak jak tutaj te dwie. Jak i są takie bardziej stonowane, trochę w, powiedziałabym, taką przekwitającą trawę, o tak bym to nazwała, bo to nie jest taka typowa trawiasta zieleń, ale coś takiego już bardziej ciemnego. Bardzo intryguje mnie ten kolor. Natomiast nie wiem, czym będziemy się dzisiaj dokładnie bawić. Mamy też taki ni to brąz, ni to już takie ciemne kaki. Wybaczcie odgłosy w tle, ale młody jest w tym momencie w domu, więc nie da się inaczej. Zresztą pozostała część nagrania będzie z muzyczką, tak jak zawsze. Myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Jest też tutaj taka głęboka, turkusowa, bym powiedziała, zieleń, która nazywa się bluszcz, ale chyba na tyle odważna <laughs> dzisiaj nie jestem, żeby malować się tym kolorem, chociaż myślę, że te dwa kolory przepięknie by wyglądały w takim makijażu wieczorowym, takim skontrastowane tutaj z tą taką żółto-zielenią. Myślę, że wyszedłby z tego naprawdę przecudny makijaż. Dzisiaj pójdziemy chyba w takie tony raczej neutralne, dość dzienne, ale dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć makijaż z tymi ciemniejszymi kolorami, czyli taką wersję wieczorową też da się nagrać. Zabieramy się za malowanie, moi kochani, włączam Wam jakąś fajną muzyczkę. Oczywiście wszystkie nazwy tych cieni będą pojawiały się na ekranie, także będziecie wiedzieli, których cieni używam do wykonania makijażu. Miłego oglądania.
I tak, kochani, mamy skończony makijaż. Wiem, zmieniło się trochę światło, <laughs> to dlatego, że rozładowała mi się bateria i musiałam podładować trochę, zanim mogłam dokończyć makijaż. Już prawie, prawie miałam skończony, chyba wyłączyła mi się kamera, znaczy aparat wyłączył się przy tuszowaniu rzęs. Także generalnie widzieliście wszystko, co zrobiłam. Teraz jeszcze zrobiłam usta. A gdybyście byli ciekawi, to tak szybko Wam powiem, że do ust użyłam dwóch konturówek. Oczywiście, jeżeli lubicie bardziej błyszczące wykończenie, to możecie nałożyć na przykład bezbarwny błyszczyk, bo już nie jest bezbarwny, bo <laughs> nakładałam go tyle razy już na właśnie tego typu konturówkę, że zobaczcie, zrobił się taki brązowawy, ale on był przeźroczysty i generalnie jest przeźroczysty. Więc tak, możecie nałożyć przeźroczysty błyszczyk, wtedy będzie wykończenie błyszczące, natomiast ja ostatnimi <laughs> czasy staram się zostawić samą konturówkę, dlatego że dzisiaj to mam włosy związane, więc nie jakiś straszny problem, ale zrobiły się u nas straszne wiatry ostatnimi czasy i jak mam rozpuszczone włosy, to wtedy wszystko mi się przykleja do błyszczyku. A jak mam tylko konturówkę, to nie ma takiego problemu. Także dobre rozwiązanie, jeżeli macie długie włosy, chcecie mieć rozpuszczone włosy, ale jest wietrznie na zewnątrz. To wtedy takie rozwiązanie jest lepsze niż nakładanie błyszczyku. Użyłam dwóch konturówek. Najpierw na całe usta nałożyłam, obrysowałam i nałożyłam na usta konturówkę z Glam Shopu. I to jest konturówka Nude Glam. I szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy ona jeszcze jest dostępna. Ja już jej nie powinnam pewnie używać, bo to jest... Ile tu jest miesięcy do zużycia? Zaczekajcie, bo nie widzę. Nie widzę. Nie widzę. Teraz będę widziała. 9 miesięcy. Uuu, kochani. Ona już ma na pewno więcej niż 9 miesięcy. Mogę Wam zagwarantować, że ona ma... Ja ją kupiłam 2 lata temu, już co najmniej 2 lata temu. Tak mi się wydaje, bo to było jeszcze za czasów, kiedy jeszcze można było zamawiać, znaczy jeszcze były takie w miarę sensowne ceny do dostawy z Polski, więc no tak, nie, to już na pewno nie powinnam jej używać, ale używam. Nie zmieniła konsystencji, nie zmieniła zapachu, także używam, ale tak, pewnie już powinnam się jej pozbyć. Nude Glam. Nie wiem, czy jeszcze jest w ofercie dostępna ta konturówka, bo wiem, że dużo, dużo teraz już się pozmieniało w Glam Shopie, ale jeżeli jest, to polecam, bo to jest naprawdę fajny kolor. Tyle tylko, że jak dla mnie tak ociupinkę było za jasno, więc obrysowałam jeszcze raz moje usta, przyciemniłam je troszkę glimmer stickiem z Avon i to jest jeden z tych nowych, to jest Simply Spice. O. I powiem Wam, że naprawdę bardzo lubię ten kolor. Ten drugi zresztą też, ten Mystery, to się chyba nazywa Mystery Mauve. Tyle tylko, że tamten ma nieco bardziej różowe zabarwienie, a ten jest taki typowo brązowy, chłodno-brązowy. Także zostawiłam jasną konturówkę w środku, a tylko ciemnym konturem obrysowałam zewnątrz i takie zrobiłam usta ombre i tak to się prezentuje, moi kochani. Przypominam, malowaliśmy się dzisiaj paletką w zielone. Polecam Wam, jest naprawdę piękna i dajcie mi znać, czy chcecie, żebym zrobiła jeszcze jeden makijaż, taką wersję bardziej wieczorową z użyciem tych ciemniejszych cieni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i za to, że jesteście ze mną. Buziaczki moi kochani, do zobaczenia następnym razem. Mua! Pa, pa!